A na koniec w materiale Joanny Jędraszczyk-Kałwak zapraszam Państwa do Bolesławia w gminie Krzyżanowice. Właśnie tam przed laty funkcjonował młyn wodny, który dziś dzięki staraniom właściciela powoli odzyskuje dawny blask.
Jesteśmy w Bolesławiu. Tu prawdopodobnie według kroniki młyn już w 1500 którymś tam roku był, że połowa wsi była sprzedana wraz z młynem, ale mój przodek tu w 819 rozbudował chyba ten młyn i ten budynek, co tu jest, parter, jest w 819, ten budynek gospodarczy też i ta stodoła drewniana, czyli to wszystko już to ma 170 lat. Wtedy to było Królestwo Prus, bo to ani cesarza jeszcze niemieckiego nie było. To już tu powstało wszystko i do dzisiaj tu na szczęście się tak stało, że nie jest to tu, nikt tu nic nie zmieniał, tu nie dużo się zmieniło. Tu był kiedyś staw, który już jest tu teraz łąka, bo tak się stało, że w 1965 uregulowali tą rzeczkę tam i tu już woda nie płynęła i tylko pozostałość, ale zostało ten. Widać, że tu był staw, tu jeszcze na obrzeżach rosną drzewa. Na szczęście zostało to wszystko. No. Pół kilometra stąd była zapora taka na tej rzeczce, ona tam bokiem płynie. Żeby ją skierować tu, to wykopany był kanał i prawdopodobnie już 500 lat temu to tu było. I tu była skierowana tu i musieli gromadzić tą wodę, bo to wystarczało na 3 godziny, 4 godziny wystarczało, potem musieli czekać. Ale po wojnie już był zamontowany silnik elektryczny i to już mógł na przemian korzystać z wody i z tego. I to tak dlatego ten młyn się nazywał elektryczno-wodny. Ta mała szopka, tu jest budynek, turbinownia, ale kiedyś tu było koło młyńskie drewniane. Ja mam jeszcze plany z niego i ona miała średnicę 2,80 m. Ja taką ozdobę tu zrobiłem na tym młynie tu, żeby był obraz, jak to wyglądało to koło, ale ono było tutaj w tym miejscu tu, ale w tej chwili już tu jest, w 1927 założyli turbinę Francisa, bo to już było lepsze było, bo to nie miało takiej wydajności, nie? I ta turbina tam jeszcze właśnie jest zabudowana. Tyle się zachowało tu i ja teraz mam czas i widziałem, że to idzie jeszcze uratować i to zabezpieczyłem wszystko, ile się da. I tak to zostanie, bo tak się działo, że mogło tego nie być, bo tu miało być mieszkanie, ale potem tak się stało, że częściowo się rozebrało coś, wyrzuciło, bo to kiedyś ludzie wyrzucali wszystko, a teraz już nie wyrzucam nic, nie? Już nawet zbieram jeszcze jakieś takie, jak gdzieś coś widzę, że I tu umiem to wyeksponować, bo tu mam dużo miejsca w tym młynie. Tu jeszcze cała piwnica pod całym jest tym młynem i u góry jest bardzo dużo miejsca. No jesteśmy tu z tyłu tego młyna, tu i tego budynku naszego i tu był z tej turbiny ta woda tu odchodziła do rzeki, bo tam zaraz pójdziemy, ale to jest wszystko zasypane. Tu było kiedyś 2 metry albo więcej, rów był tutaj, nie? Ten topol to mój dziadek sadził i on jest taki olbrzymi tu, ale on ma trochę pościnane gałęzie, bo on był niebezpieczny, bo tam spadywały już, że była wichura. A ten, tu jest dąb, też jest stary, no też będzie miał 100 lat, no to już tak zostały. No i tu, i ta woda tu z tego młyna tu wpadała z powrotem do tej rzeczki, bo tam, ale to była kiedyś ta stara rzeczka była tu, ale oni kiedyś ją wyprostowali i z Czech płynie w Biele, tam jest taka miejscowość Biele, a potem Piszcz, to jest ta rzeczka. A tutaj jak wyprostowali tą rzeczkę, to tu jeszcze zostało, tu jest taki mostek, bo jak oni regulowali rzeczkę, to mi kawałek terenu zostało za rzeczką i dlatego ten mostek jest prowizoryczny, bo tu zerwało ostatnio jak była powódź, duża woda, to i teraz jest taki prowizoryczny tu, bo tu widać resztki tego. Ale tu jeszcze została taka, my to nazywamy wyspa, bo to tu jest jeszcze stare koryto tej rzeki. Ja to specjalnie nie ma zasypywane i tu to jest stare koryto rzeki. Tu one były takie zakole, to było kiedyś ładniej, bo to teraz robili prosto, ale to jest jeszcze stare i to, ten teren należy tu do mojej tej działki tej. I to jest taki, my to nazywamy tu wyspę, bo tu tak to tu jest. No dobrze, że teraz konie tu są, bo nie trzeba kosić tej trawy. Ojciec tak po wojnie to miał tu, bo to za komuny to mu tu robili utrudnienia, bo to tam prywatny ten, bo to działalność niby miała, to kontrolę mu tu robili, utrudniali mu i on w 57 zaprzestał działalność i to mu to zablombowali i już zajmował się tylko rolnictwo, bo mieliśmy tutaj 5 hektarów pola i tam dlatego tu i te wszystkie budynki były ta stodoła i do dzisiaj to stoi, tu nigdy nie było nic naprawiane, nie? Bo to chyba z dobrych materiałów tu robili, bo nawet ten dom tu na dole, a tu nie ma żadnych problemów, no. Kiedyś nie miałem czasu, bo pracowałem nawet za granicą nawet, ale teraz mam czas. Widziałem, że to idzie jeszcze uratować i zacząłem to, a znam się, bo pracowałem, bo jestem właściwie elektromechanikiem, ale też mi się to sprzedaje, bo jakieś elektryczne rzeczy, ale tam się nauczyłem i tynkować, i murować, dachy naprawiać i wszystko i to ja tu właściwie nikogo nie potrzebuję, ja to wszystko robię sam, nie? 1849 jest taka data, co tu wszystko wybudowali, czyli 170 lat już to ma ta stodoła, nie? No a tu jeszcze, bo kiedyś my mieli taki wóz, taki na tych kołach tych z tymi obręczami I zostały te koła i to tak, jeszcze ktoś mi dał takie koła, muszę je ale zabezpieczyć trochę, bo to i tak nazbierałem takie z tych małych wózków, różne są rzeczy, ale trochę trzeba je lepiej zabezpieczyć jeszcze. No i to tak tu, tak to zostanie tu, nie? A to kiedyś też znalazłem, gdzieś jakieś wykopy robili i to są żarna takie te ręczne jeszcze, nie? A to pasuje, bo tu młyn kiedyś był. Tu widać, że to drewno było, że tu jeszcze jakiś stempel jest. Z jakiegoś to tam było, z lasu, jeszcze z jakiejś korona albo coś. I dlatego chyba to drewno jakieś, to jakieś lepsze, bo to już ma 170 lat.
Jeszcze drugie 170 może postoi.
Już wytrzyma. <laughs> Jak ja pracowałem w Niemczech, to gdzieś coś likwidowali i te tabliczki były wyrzucone. Ja je tak wziąłem, bo to taki napis, że palenie wzbronione, Rauchen w Polizei verboten, a tu unbefugten Zutritt verboten, to znaczy, że niepowołanym wstęp wzbroniony, no. <laughs> To jest bardzo stare koło, jak był jeszcze to koło wodne, zanim był unowocześniony, co mój dziadek potem, to koło pracowało tam z tego koła wodnego młyńskiego, z tego drewnianego był napęd, transmisja tego i pas był, i to zostało, to jest wszystko zręcznie wykonane z drzewa i te szprychy, to jest bardzo stare, to ono już ma też 170 lat, nie? A to też takie koła są z tych maszyn rolniczych. To było też na złomie, takie, jak widzę jakieś koła, żeby to zbieram takie różne jeszcze tam. Ja tu mam 80 arów, nie? Tu jest to, tam właśnie ta rzeczka tam płynie dołem, a na młyn szło tam, specjalnie był kanał wykopany 8,5 kilometra, no ale potem to już, jak uregulowali tą rzeczkę, to już od tego czasu już nie ma tu wody w tym stawie, no i staw jest wyschnięty, no nie ma już, no. Tu kiedyś miały być mieszkanie robione, potem to upadło, część już jest rozebrane, wyrzucone, ale na szczęście coś tu zostało. Między innymi ten mlewnik, to się nazywa, ten walcowy taki z 927, to tak gdzieś tam jest. Gazyn to jest teraz miejscowość tam za Żary, to tam, i tam ponoć jakieś muzeum chcą, bo tam była fabryka maszyn. Ale tu stało jeszcze czyszczalnia, tu były trzy maszyny, tam była mieszalnik, a ten cała ta oś, gdzie były te napędy na te maszyny, to ona została i to widać, ile tych kół tam pasowych jest. Parę mam starych zdjęć, właśnie najwartościowsze to jest to, to był 1895, to jest mój pradziadek z rodziną, tu mój dziadek jest, to jest mój prapradziadek, nie, urodzony w 819. Na dole w piwnicy na belk jest drewniany belek, jest Erbaut im Jahre Christi wybudowany W 849. Nie wiem, czemu ten materiał jest taki dobry, że on się nie psuje, nic się nie stało z nim jeszcze do tej pory, nie? A teraz ja troszkę zabezpieczyłem takim specjalnym środkiem, co to jakby tam jakiś robak był, to go zabije, a nowy już nie wejdzie. No, na moją 60 tu miałem w planie zrobić imprezę, no i tak mi się udało to tu wykończyć. 1000 godzin roboty, tu wszystko tu szlifować, zabezpieczać, bo to jest specjalnymi takimi środkami. Chodzą, niekiedy tu ktoś przyjeżdża, bo wiedzą, to już pokazywałem tu, że tu takie coś jest. No a tu mam tak, że ja tu nie muszę nic szykować, te stoły to są krzesła, udało mi się załatwić. Przynosili mi ludzie, co chcieli wyrzucić, że ja tu nie muszę, jak tu chcę urodziny swoje zrobić, czy coś, czy siostra, to tu siadamy i nie trzeba nic szykować. To tu jest wszystko gotowe, nie?